Dzień dobry, kochanie.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Anna Cieślik gotuje. Dzisiaj specjalna receptura jajecznica z widokiem na lodowiec. Kochani, przepis jest dość prosty. Islandzkie jajeczka oraz islandzkie lodowce.
I to nie byle jaki lodowiec, ponieważ jest to Vatnajökull, czyli największy lodowiec w całej Europie, na którego zwiedzanie udajemy się właśnie dzisiaj. Zapraszamy!
Słuchajcie, był wysoki wodospad, był złoty wodospad, pora na czarny wodospad, a jesteśmy właśnie w największym parku Vatnajökull i idziemy zdobywać ten oto piękny wodospad. Ten czarny, majestatyczny kolor wodospad Svartifoss zawdzięcza niczemu innemu jak wulkanom. Czarne bazaltowe kolumny to jest zastygła lawa. Co jednak jest interesujące, te bazaltowe kolumny mają sześciokątną podstawę i wyglądają tak, jakby człowiek je zaprojektował. A sam wodospad był inspiracją dla architekta, który zbudował najsłynniejszy kościół w Reykjaviku. I w sumie to nie ma co mu się dziwić, bo to wygląda naprawdę niesamowicie.
Dotarliśmy właśnie do kolejnego punktu naszej dzisiejszej wyprawy, który jest niczym innym jak swoistym języczkiem uwagi, a może nawet bardziej jęzorem uwagi, gdyż jest to jeden z wielu jęzorów lodowca Vatnajökull, zajmującego aż 11% powierzchni Islandii.
A jak lodowiec to lód, jak lód to śnieg, jak śnieg to Boże Narodzenie, jak Boże Narodzenie to Święty Mikołaj. A dzieci na Islandii muszą sobie nieźle przechlapać, żeby nie dostać prezentu na święta Bożego Narodzenia. Dlaczego? Bo na Islandii jest aż ilu?
13 świętych Mikołajów.
13 świętych Mikołajów, a nawet jeśli przechlapie sobie nawet u 13 tych świętych Mikołajów, to i tak nie skończy tak źle jak w Polsce z rózgą, a skończy z
ziemniakiem, a właściwie to 13 ziemniakami. Pozdrawiamy. Skarbie, patrz, diamenty!
O kurczę. Roztapia się.
No co ty do mnie z takimi diamentami przychodzisz? Co to ma być? No słuchajcie, jesteśmy na kolejnej nietypowej plaży, jak to na Islandczyków przystało, tak zwaną Diamond Beach. Na tej plaży, jak na żadnej innej, widać skutki roztapiania się lodowców. Więc no, w każdym razie idziemy szukać diamentów.
Kolejny diament, kolejny diament. Masz ten, masz ten.
Wschodnia Islandia to nie tylko fiordy, ale również, co by nie, wodospady. Całkiem ładny wodospad przed nami, ale nie, to nie jest główny cel naszej dzisiejszej wyprawy, a zmierzamy na najwyższy wodospad właśnie wschodniej części Islandii, Hengifoss.
To jest tylko marna przystawka.
No wysoki skurczybyk, zobaczcie, już prawie jesteśmy. To co, lecimy? No i właśnie do tego wysokiego cudeńka tak mocno biegliśmy. Całkiem niezły, prawda? To co? Czas wracać.
Słuchajcie, muszę wam się do czegoś przyznać. Mam moralniaka i czuję się z tym źle. Jadąc, ominęliśmy pewien kanion. Normalnie zdarza nam się to bardzo rzadko, żeby ominąć jakąś atrakcję i czułbym się z tym pewnie tragicznie i przeżywał to bardzo długo, gdyby nie fakt, że znaleźliśmy sobie większy, lepszy i jeszcze ciekawszy kanion.
Oto kanion Stugadil, który został wyrzeźbiony przez rzekę polodowcową. Jak widzicie, jest uformowany z pięknych kolumn bazaltowych, podobnych do tych na Czarnym Wodospadzie, jednakże w odróżnieniu od niego te kolumny bazaltowe wiją się we wszystkie możliwe kierunki, tworząc niezwykłą mozaikę barw, kolorów i kształtów. A teraz zapraszam Was na krótki spacer.
No to idziemy.